Cześć, witam Was. Dzisiejszy odcinek zaczniemy od... Zaraz Wam pokażę od czego. Tylko sobie tutaj wejdziemy do środka. Zaczniemy od tego, że muszę sobie wziąć w ogóle dmuchawę, przestawiłem i to będzie przeszkadzać. Dobra. Jak widzicie, obsypnik jest schowany tutaj na zimę razem z korbą od szlifierki, bo szlifierkę będę trochę przerabiał. Tutaj jest obsypniczek. Tutaj jak widzicie franie trochę wyczyściłem i co tutaj wam chciałem pokazać, to jest to, czyli zderzak zrobiłem. To bardzo ułatwia robotę, naprawdę to nie jest profesjonalny zderzak, bo nie jest jakoś bardzo mocny, ale tutaj przez te takie zagięcia staje się sztywniejszy i od razu tutaj można jakieś grubsze rzeczy. Już wczoraj sobie testowałem na tym tutaj, nie na tym, na majzlu, na przecinaku. Tu jest, nie będę go wyciągał, tam głęboko wciśnięty, ale fajnie tutaj to po prostu można sobie kąt ustawić tak na oko, w rękach, no ale jest dużo łatwiej niż bez tego. I co wam jeszcze chciałem pokazać, to jest, proszę ja was, kurde, to chciałem dzisiaj zrobić w ogóle. Tu musimy wlać to, olej tutaj mam, nie patrzcie na to, nie promuję tej marki, bo tu nie jest w ogóle nic z tej marki, żadna oliwa z oliwek, tylko to jest olej przepalony z kosiarki. Muszę go tutaj wlać i zaraz wam pokażę, czekajcie chwilę. Kurde, cięcia nie mogę zrobić przez rękawiczkę, momencik. A tak w ogóle to mi powiedzcie, jak wam się podoba ten szyld zamka tutaj taki starego typu założony z klamką. W porównaniu do tego, co był wcześniej. Mi się podoba, to w wakacje jeszcze założyłem trochę tutaj tak. Teraz poza tym, że jest zima, to ładnie tutaj się ta farba wyschła i się zjednoczyła z tak jakby z tą starą, już nie widać tak bardzo tego śladu po tamtym. No. Dobra, idziemy. Po co mi ten olej tutaj tak troszkę go wlałem, żeby... Już wam mówię zresztą. Tutaj kopaczka, jak widzicie, ładnie zakryta na zimę. Jeszcze z tej strony wam pokażę. Tutaj też, ale nie dało się całej zakryć, znaczy nie mam po prostu folii. Tu na przykład koło troszkę wystaje. To musimy właśnie tym olejem wymazać tak dokładnie, porządnie. I tutaj troszkę wystaje drugie koło. Zaczniemy sobie tutaj, bo jest łatwiej. Także zobaczcie. Bierzemy troszkę olejku, nie za dużo. No i malujemy, konserwujemy, żeby to było bezpieczne na zimę. Przed wodą, przed śniegiem, przed kurde wszystkim. Przed warunkami atmosferycznymi po prostu. Taki olej bardzo pomaga, słuchajcie, utrzymać w dobrym stanie takie elementy metalowe. To już sobie wytarłem tak na sucho, więc to jest trochę wody, ale Ale nie stanowi to dla mnie przeszkody. Jest trochę wody, ale nie stanowi to dla mnie przeszkody. O, taki rym. No widzicie. No, tu już tam nie naleci. Bo od góry tutaj ta folia ładnie taki daszek robi. Wiadomo, ja te koła konserwowałem, tylko tutaj tak chciałem te rzeczy takie bardzo narażone, aby maznąć. To wszystko jest wymazane już wcześniej, także tak aby kontrolnie to robię. I teraz tu jak ja tam się mam dostać, powiedzcie mi. Bo tu świerk przeszkadza. O kurde, tu jeszcze nie wyczyściłem? No nie wyczyściłem, patrz ta. Bo taką ziemię to przecież nie będę malował. Po takiej ziemi tu też, chociaż tutaj już nie trzeba w sumie, bo to jest przykryte, dobra. Dobra, wytrzeć, aby rękawiczkę. Jedziemy z koksem. Wczoraj liście zbierałem, to widzicie, tu zostały pod kopaczką. Oczywiście się zapomniało, żeby tu zebrać, wiecie jak jest. Co zrobić? Tutaj kurde jeszcze bym mógł w sumie to maznąć i tak rzeczywiście. Dobra. Od drugiej strony, no wiecie, to tak, żeby zabezpieczone było na wiosnę, to będę ją malował prawdopodobnie. Chociaż się zastanowię, bo mi się w takim klimacie rdzawym też mi się bardzo podoba. Doradźcie mi w sumie w komentarzu, co byście zrobili na moim miejscu. Malować, nie malować? Czy tylko tak zostawić i konserwować? Nie wiem. Malować czy nie malować? Wiadomo, jak nie malować, to będę ją regularnie konserwował olejem. Żeby była jak najdłużej na tej ziemi, na tej planecie w takim stanie, w jakim jest. Dobra. Tutaj też musimy... Tutaj jednak trzeba to zakonserwować, bo tutaj troszkę tej wody wiadomo naleci. Bardzo to możliwe jest. Te szprychy też. Obręcz. W ogóle, aha, był film przecież. Jak traktorek ciągnął kopaczkę. Widzicie, jaki mocny? Sam w to nie wierzyłem. 13 koni według instrukcji. To jednak jest już taka jakaś moc. Kurde, pociągowa. Jakby ta kopaczka miała kopać od razu w polu, by była po prostu wbita w ziemię, mógłby mieć problem, ale tak to pociągnął. Chociaż ile tam koni miał dzik? Dzik dwójka, dzik 21, w ogóle dziki ile miały koni? Bo ciekaw jestem. Bo jeżeli one dawały radę, to czemu on miał nie dać? Silnik by dał radę, spokojnie w tej Husqvarnie myślę. Tylko że gorzej z tą przekładnią hydrostatyczną. Bo to... O, czekajcie. Bo to nie jest, kurde, skrzynia biegów toporna taka jak w dziku, tylko no to jest taka tam symbolicznie wszystko, wiecie jak jest. Żeby to łatwo się ruszało, bez tam manewrowania, bez tam po prostu wajchowania. No a kurde, jest jak jest. Jak przyjdzie to do czego, to lepsza skrzynia biegów taka tradycyjna. Wiecie o co chodzi. Dobra.
Ciekawe, czy by dał sobie radę tak w polu kopać. Kurde, ciekaw jestem, naprawdę ciekaw jestem. Bo z obsypnikiem by dał radę. A w sumie możemy zrobić taki test w wakacje, jak będę miał ziemniaki posadzone. O, to dobrze, że teraz o tym pomyślałem. Napiszcie też, czy byście chcieli coś takiego. Ja zasadzę ziemniaki tutaj na tej większej części poletka, żeby tam po prostu miało jak się wjechać. Zapniemy obsypnik na linę i spróbujemy. I tam kogoś poproszę, to mi siądzie na huzwarnę, pociągnie, ja będę prowadził obsypnik. I zobaczymy, czy ruszy z tym. Tak ja to będę specjalnie tak dociskał, żeby dobrze szło. Zobaczymy, czy da radę. Jak to 200-kilowe ustrojstwo dało radę pociągnąć, <clears throat> no to tamto spokojnie myślę, że da radę tak w ziemi podczas pracy. O ile się nie będzie kopał, no zobaczymy. Bo pewnie będzie się ślizgał na tej trawie, na tych oponkach takich bez bieżnika, ale to tam zobaczymy. Bo widzicie, jaki te opony mają bieżnik. No taki, żeby trawy nie niszczyć, no. No cóż, dobra, co wam mogę jeszcze pokazać? Poczekajcie chwilkę. Tutaj mam koło odwozu. Tutaj dorobiłem taki element, dosztukowałem tutaj ten brak. Jest jak jest, nie jest idealnie, ale jest bardzo ładnie, myślę. Tutaj obręcz na to przejdzie metalowa, jak będzie cieplej, to trochę w palenisku napalę moim kowalskim, zrobimy obręcz. Tutaj chyba z tego płaskownika, co tam jest, o, tam jest taki płaskownik, chyba z niego to zrobię, tylko z tego tutaj odpowiednio na gorąco dosztukuję i go zespawam tutaj w pewnym miejscu, bo już spawarka wtedy powinna już być. Już jest tylko, wiecie, <laughs> nieoficjalnie. W pewnym miejscu się tam obręcz się heftnie i ją tutaj nabije. Ona musi być ciasna, bo ona nie może być tutaj wbita bezpośrednio tak gwoździami, że w obręcz, tylko musi po prostu być na zacisk. Ona musi tutaj ciasno się nabić na to koło. Ale tak zrobimy, że będzie dobrze. No i co? I koło nie wiem, czy montować do wózka, jak zdobędę drugie, bo mam w planach tam na targ staroci w grudniu jechać, to tam najwyżej poszukam sobie takiego drugiego, zmierzę średnicę tego i poszukam, a jak nie, no to będzie na ścianie, tak jak miało być w zamyśle. Tutaj też muszę to dorobić. Wczoraj tak se to zrobiłem, bo to trochę tam miałem wolnego czasu, to se zrobiłem. A tak, no to w koło jest jak jest, no. Zostawić tak, czy malować jeszcze lakierem bezbarwnym? Chyba zrobię no, lakierem, bo jak to będzie mi wisieć na dworze, deszcz na to będzie zacinał, no to się szybko zniszczy tak bez niczego. Bo wiecie, ta ropa, fajny kolor, fajne bezpieczeństwo zapewnia, no ale no lakier by się przydał, żeby to tak była taka powłoka jeszcze, powłoka bezpieczeństwa, nazwijmy to tak, no.
Tutaj jak widać sieczkarnia nakryta ładnie tutaj. Trochę ją poprawiłem, bo tu mi koty przyłaziły, to zrzucały wszystko, ale tak to zrobiłem teraz, że nie zrzucają, o dziwo. Już 2 dni ta blacha tutaj jest niezrzucona. Także jest ładnie okryta całe nasze narzędzie rolnicze i sobie czeka na wiosnę i na odkrycie. No a z tymi ziemniakami to mi chodziło po prostu, żeby zasadzić w tej części. O, tak jak krawężnik, tak i tak tutaj po całości. Albo ewentualnie tu z kraja, tam dalej coś innego, buraki tam chyba będą, bo ziemniaki mam w planach tu, tam buraki, tam ogórki, wiadomo jak zawsze tutaj, a tam truskawki dalej są cały czas. No także tutaj by było najwygodniej, tutaj nie wiem ile, trzy rządki myślę ziemniaków, bo tak będzie w sam raz, to akurat będę miał 2 przejazdy do zrobienia z obsypnikiem i zobaczymy, czy da radę. 1, 2, i czekajcie, wam po palcem pokażę. Raz, 2 i 3. Do połowy mniej więcej, a tam dalej buraki. No i ogórki, fasolki, a nie wiem, czy fasolkę robić. Fasolka też była niezła, ale potem to tam zastanowię się. Fasolkę może zrobię, zastanowię się zresztą. Albo wiem, fasolkę przecież tutaj dam. Tu były ziemniaki w tym roku, tu ich było bardzo mało, tu dam fasolkę, o. Tu jest taki gnojowniczek zrobiony, ale tu dam fasolkę. Te liście, no to słuchajcie, dostałem informację, że to jest trujące po prostu, bo w nich się grzyb rozwija. Więc na wiosnę, bo tutaj muszą być, bo nie chce mi się tych chwastów wyrywać, chociaż tu rosną, ale tutaj większość jest nakryta liśćmi i trawą. Więc na wiosnę te liście wywalimy stąd, no cóż. A przyjdzie obornik i tak. Dobra, także tyle by było na dzisiaj. Taki krótszy odcinek. Trzymajcie się i do następnego. Cześć!